Witam wszystkich, ja jestem Robert, a to jest krótki filmik ogłoszeniowy. Jedziemy na Mazury Drone Show, na imprezę dotyczącą dronów, która odbędzie się w najbliższy weekend, najbliższą majówkę, na lotnisko Wilamowo pod Kętrzynem. Tradycyjnie jedziemy, albo przynajmniej ja jadę, rowerem. Jeżeli chodzi o łebka, no to cóż, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, bo on sam za bardzo nie wie, czy obracać dziewczynę albo dziewczyny, czy też zabrać się na taki weekend, gdzie będą jakieś drony, jakieś zabawki, jakieś tego typu sprzęty lecieć. No kogo to interesuje, nie? Myślałem, szczerze mówiąc, wybrać się już wczoraj. Niestety, no, kwiecień plecień rządzi się swoimi prawami i zrezygnowałem z tego pomysłu, ponieważ miały być deszcze, były deszcze. Jest no taka pogoda dosyć zmienna. Dzisiaj mają być także burze, tam w okolicach na Mazurach, w okolicach Kętrzyna, w okolicach Giżycka. I cóż, jutro postaram się rano wyjechać. Mam nadzieję, że wszystko będzie bez problemów. Tutaj na Suwalszczyźnie z rana dzisiaj padał śnieg. Jest bardzo ładnie, ślisko, ośnieżono. Jak to na Suwalszczyźnie. Poważnie. W sumie tyle. No, jeżeli chodzi o wypad, to postaramy się, albo ja się postaram, jak będę sam, zrobić relację, nawet na bieżąco, w miarę możliwości. Jakieś zdjęcia zamieszczać, jakieś może krótkie materiały wideo. Tablet to takie średnie urządzenie do renderowania filmików, ale może coś tam ciekawego da radę zrobić. Na pewno szersza relacja z tej imprezy będzie w drugiej połowie przyszłego tygodnia. Dobrze jeszcze byłoby wziąć, objechać Świętolipkę, Kętrzyn, Giżycko, ponieważ się często no, w tych okolicach bywa co roku na Mazury Air Show, a jednak tak naprawdę tylko raz objeździłem Gierłoż i Giżycko, tak stricte turystycznie. Na pewno będę chciał, żeby powstało trochę materiałów, trochę jakichś testów, jakichś tematów związanych z rowerem, a także parę materiałów na EPSU Spotters, na dwa kanały. Teraz już tak nie będzie takiego zapychania, że jest impreza typu Air Show, tam z Air Show jest więcej filmików niż przez cały rok z naszej jazdy po Suwalszczyźnie. Teraz to będzie podzielone. I zapraszam do śledzenia naszego kanału Rowerowy Vlog, a także śledzenia kanału EPSU Spotters i subskrypcji. I to właściwie tyle.
Do zobaczyska, do usłyszenia już niebawem. A po powrocie z Mazur trzeba się wziąć za jazdę po Suwalszczyźnie. To tyle.